Siemka, z tej strony Spider Games 001, a dzisiaj chciałbym opalić mit, że świat Minecrafta jest nieskończony. Otóż to jest nieprawda. Świat Minecrafta może się skończyć. Żeby to zrobić, potrzebujemy blok komend ustawiony na tak. Ukośnik typy, małpka A, 2, 7, 9, 50, 50. Gdy naciśniemy guzik, pojawiamy się w kamyku. Po prostu musimy się wykopać z tego kamyka. I od wersji 1.7, jak widzicie, nie mogę nic zrobić. Tutaj wszystko mogę, ale tutaj nie. Bo to jest świat widmo. Nie, od wersji 1.7.3 nie można tam wchodzić. Ten świat jest następujących bloków. Z trawy, bedrocku, wody, lawy, żwiru, piasku. Chyba to wszystko, nie pamiętam. Jak widzicie, tutaj jest owca jeszcze, ale którą walniemy, ona też tam nie może. W innych wersjach Minecrafta. W następnym odcinku pokażę wam oczywiście coś w ogóle innego. To od wersji 1.7, jak widzicie, ocina drzewa, nic tam nie może być, po prostu. Jak widzicie, to jest koniec świata Minecraft. Ale na innej wersji Minecrafta w następnym odcinku chciałbym wam pokazać coś innego, związanego z tym samym. To będzie part 2, ale na innej wersji. Jak widzicie, nie ma trawy. Tutaj to jest odwzorowany świat z Minecraft bety, alfa i innych. Jak widzicie, nie ma trawy, nie ma drzew, nie ma praktycznie tutaj nic, tylko jakieś podgórki i połowa tego świata jest zrobiona z wody. Jak widzicie, drzewa są przycięte, już to mówiłem, ale naprawdę, ten świat jest niesamowity. W wersji jeszcze 1.8.1 w ogóle inaczej to wyglądało. Może pokażę, zobaczę, czy mi się uda w ogóle. Czy w ogóle skina będę miał. Jak widzicie, w ogóle dziwne to bardzo to wszystko wygląda.
Na 3000 bloku świat się kończy. 300 tysięcy, 30 tysięcy. To będzie koniec naszego poradnika z Minecrafta. Zapraszam do kolejnego, w którym będę pokazywał, jak to wszystko wygląda w wersji 1.6.4. Narka.